Halo, halo, witam wszystkich bardzo serdecznie w 37. Nie vlogu na moim kanale. I widzowie moi, słuchajcie, ogólnie to chciałem wam podziękować za łączną liczbę 1659 wyświetleń w przeciągu ponad 3 tygodni, za co wam bardzo dziękuję. I ogólnie chciałem wam powiedzieć tak, że wleci Minecraft, tak, kolejny. Wiem, że nie spodziewaliście się Minecrafta, ale tak mówię, myślę, no dobra, no może nagram jeszcze ten odcinek i no i mówię, dobra, nagram z Minecrafta. No i co? <clears throat> To tyle, co chciałem wam powiedzieć. Ogólnie Robloxa chyba dzisiaj nie będzie, chociaż nie wiem, zobaczę <clears throat> najpewniej, Boże, zapomniałem, co miałem powiedzieć. Po prostu może się napiszę do <clears throat> Dawcia bądź do Gugusia i się spytam, czy no może nagramy odcinek, tak, może do nich napiszę. A w międzyczasie co? Minecraft na pewno wleci po tym nie vlogu, oczekujcie, więc co, ja się żegnam, do Minecraftowego, no i papa. Pa.